Witam, Pablo. Cynamon.
Sam gdzie pierwszy. Walczę.
Pabluś, niedobra.
Walczę z cynamonem. No i zuj to nie, kurwa.
Nie ma zapomnienia.
Ale mu się dymi.
No nie. Chodź tu.
Pabluś zabił firkiem cynamon.
Ja zaraz ze śmiechu płaczę, kurwa.
Pabluś zabił.
Brakuje gdzieś tyle śliny, kurwa, żeby to wygrać.
Chodź, Pablo. Na polowanko. Zdrowie.
Smacznego.
No przełknij. Żygasz to do przodu.
Jakie buźki piękne.
Kurwa, ej.
Ale pachnie cytrynką, kurwa.
Cytrynowy Pabluś, proszę. Pabluś, gdzie ty jesteś?
Myszkę?
Pablu. Pabluś! Niedobry.
Nie.
Piesek w mordę?
No.
No.
Dawaj jeszcze. Co tak szybko?
Piecze japa.
Lepiej cynamonem ci poszło.
No. Coś przy tym japa, czy jepi. Kurwa, co? Piecze masakrycznie. Nie, nie, pore, nie polecam. W ogóle.
Nie to ta zupka.
Idę, kurwa, mleka się napić.
Jak rybsa opierdalasz rarytasy?
No. To czas. Taką łychę?
A co to miód, kurwa? Obryż myszkę, kurwa mać!
Mm, mm,
Smara sobie otwórz.
mm.
No to!
Z dubelka trzeba.
Jak dubelka.
<laughs> Bo źle ujęcie poszło.
Wal jeszcze raz to złytek. Skręć to zdjęcie.
Kwasak chuj mi całą japę spaliło.
Kwasy żeś.
Mhm.
Piorun siarczysty, kurwa. Kminek wpierdoli. Kwasek już jest na łyżeczce. Sos sałatkowy z dziewięćdziesiątego drugiego.
O kurwa.
Jak wpierdolisz to ty przez tydzień do ciebie będę mówił bosie. Grill, kurwa. Też dziewięćdziesiąty któryś.
Ale to masz kurwa.
Zawsze było.
Z archiwum.
Archiwum babci.
Trzyma.
Czyli to wpierdalałeś już?
To wpierdalał.
Już spierdalałem.
Słabe.
Proszę się do pieczenia, żeby Pablo był miętki, gładki.
I powabny. No, jak nie je i kurwa z zupy i wpierdala kiełbasy z grilla.
Wszystko da radę.
Jak Bear Grylls kurwa jesteś.
Czekaj, podsypię cię kminkiem, bo mówię, że mało.
A kminek to co to jest?
Dobre jest, dobre.
Nasranie.
Tak, <laughs> żeby kurwa z kibla mógł wyjść.
Zamieszać ci palcem, czy nie?
Nie, nie trzeba, ja sobie.
A jest, fajne, nie? O, dawaj, o! <laughs> A gruba się wypierdolił. Żart mnie spawać jak nic. Ty weź... Pogryź to, kurwa, po brodzie, kurwa.
No.
Harczyć będziesz?